Cześć, witam Was serdecznie w naszym kolejnym odcinku. Dziś zajmiemy się bardzo ciekawym telefonem marki Huawei, a mianowicie będzie to Huawei Honor. Zapraszam do oglądania. Huawei Honor jest to roczny telefon, dokładnie premierę miał we wrześniu właśnie dwa tysiące jedenastego roku. No i to był jeden z pierwszych telefonów tej marki, można powiedzieć celujący w taką półkę premium. Przede wszystkim tutaj odznaczał się wzornictwem, no i bardzo dobrą specyfikacją. Honor ma jeden przecinek cztery gigaherca procesor oraz pięćset dwanaście megabajtów RAM, no i czterocalowy ekran, co jak na, na tamte czasy rok temu było dość niezłą specyfikacją, no i mogło konkurować z najlepszymi. Może zacznijmy od obudowy tego telefonu. Sama bryła telefonu jest tutaj bardzo dobrze spasowana, choć ten model już troszeczkę swoje przeżył, więc pewne luzy na obudowie się pojawiają, ale sama konstrukcja jest, jest, jest bardzo przystępnie tutaj wykonana. No, z tyłu mamy panel z tworzywa sztucznego, nie rysujący się za bardzo, aczkolwiek tutaj widać kilka upadków tego modelu. Pozostało, pozostało, pozostały pewne ryski, aczkolwiek nie rzucają się one aż tak w oczy. Znajdziemy tutaj aparat osiem megapikseli, który również kręci filmy w H D, logo marki, oczywiście logo Google'a, no i tutaj głośnik. Na szczycie telefonu przycisk włącz, wyłącz, odblokuj, zablokuj oraz tutaj wejście na słuchawki. Po lewej stronie znajdziemy ciszej, głośniej. Po prawej stronie nic nie znajdziemy. Fajnie, coś nowego. No i na dole znajdziemy wejście na kabel mikro U S B. Jeżeli chodzi o sam telefon, no tutaj system działający to jest Android dwa trzy. Nakładka Huawei'a, aczkolwiek nie wiem dokładnie, jak ona się tutaj nazywa, więc nazwy wam nie powiem, ale jest bardzo tutaj przyzwoicie pomyślana. Bardziej przypomina właśnie nakładkę z telefonów z Androida cztery zero niż tutaj z dwa trzy. Co tutaj ciekawego ogólnie mamy? Jeżeli chodzi o aplikację, no to sam, samo właśnie tutaj sam telefon został podzielony na kilka części, właśnie na wybieranie numeru, wybieranie głosowe, Nawet tutaj mamy ewentualnie mm, instrukcję, jak, jak e, mówić do tego telefonu, na przykład połącz z Janem Kowalskim, no i wtedy ewentualnie o właśnie, open informacja o baterii i tak dalej, wybieranie głosowe. E, działa to bardzo przyzwoicie, nie ma ogólnie z tym problemu. Spis połączeń, czyli jak najbardziej kontakty, S M S-y, zegar, wiadomo, kalkulator, kalendarz, aparat, e, słów kilka o aparacie, e, poza oczywiście tymi funkcjami tutaj autofokus, e, stabilizacja obrazu, no ten telefon jeszcze tutaj mm, robi zdjęcia w tak zwanym H D R-ze. Między innymi to jest zdjęcie H D R-u. No to na pewno nie jakoś nie zobaczycie mm, tej, tej jakości tego zdjęcia. No, tutaj zdjęcia w makro też bardzo ładnie zrobione. Nie najgorszy aparat. Nie oczywiście najlepszy, ale też nie najgorszy. Muzyka. Tutaj też jest tutaj podzielone na, na, na foldery, czyli ewentualnie jeżeli mamy, wrzucimy cały folder, możemy sobie tutaj zobaczyć po kolei te pliki, utwory, albumy. No nie mam tutaj jak zwykle żadnych um, utworów, aczkolwiek mniej więcej tak to e, widać tutaj, czyli mamy okładki. No i oczywiście jak najbardziej możemy sobie mm, tutaj to zmieniać. Sam ekran dotykowy też chodzi bardzo fajnie, bardzo przyzwoicie. Ogólnie jestem zdziwiony, jeżeli chodzi o ekran tutaj, to jest zwykły ekran L C D o rozdzielczości czterysta osiemdziesiąt na e, taka dosyć nietypowa osiemset pięćdziesiąt cztery piksele. Oczywiście szesnaście milionów kolorów wyświetlacz. Ładny, naprawdę szacunek tutaj dla Huawei'a. Menadżer plików, oczywiście Facebook, Twitter, jak najbardziej. Troszeczkę mało widgetów tutaj, e, w tym, w tej nakładce. Po kliknięciu dodaj widget. Tutaj ledwie, ledwie kilka, pogodynka, tryb oszczędzania, tryb oszczędzania energii. No, nic, nic takiego, co by można było wam pokazać i, i, i z czego byście byli zadowoleni, albo nic z tego, co, co nie mają inne modele ewentualnie. <clears throat> Oczywiście tutaj też możemy sobie folder stworzyć, notatnik, notatniki. Ten folder już tutaj stworzony był systemowo, no ale jak najbardziej możemy to ewentualnie zrobić właśnie tutaj w taki sposób, ewentualnie. Mm, No i tak jak widzimy, narzędzia, te mapy ewentualnie tutaj zostały mm, włożone, że tak brzydko powiem, do tego folderu. Dzięki temu możemy mieć większy porządek w swoim menu.
Niektórzy pewnie już tutaj zauważyli dwa programy, Nenamark i Quadrant. No, szykuje się kolejny pojedynek. No, tym razem wydaje mi się, że to będzie bardziej wyrównany i bardziej ciekawy pojedynek, chyba najciekawszy e, z tych, który tutaj przeprowadzałem. E, będzie to pojedynek Huawei Honor kontra H T C One V. Bardzo podobna specyfikacja. E, różnią się tylko właściwie systemami operacyjnymi, oczywiście nakładkami jak najbardziej, ale naprawdę może być bardzo ciekawie. Jestem sam ciekawy, kto, kto, kto wygra, no i czy, czy Chińczyk, że tak powiem, pokona Koreańca, no ale tutaj nie o to, to nie o to chodzi. E, Wiadomo, że H T C to już powoli legenda rynku smartfonowego, a Huawei raz kiedyś sobie wypuści właśnie model. No i jestem ciekawy, czy, czy właśnie Huawei pokona H T C. Przejdźmy może zatem do internetu. Zobaczmy, jak chodzi tutaj internet. Hmm, co ja piszę? Ok, zobaczmy, jak strona wchodzi. Zobaczmy, jak działa multitouch. Bardzo przyzwoicie. Ten, ten ekran nie razi tak w oczy aż. Bardzo dobrze odwzorowane kolory. Dobra biel. Nie męczy tak oczu. Co fajne, e, filmy na stronie internetowej z YouTube'a jak najbardziej odpalamy e, z pozycji przeglądarki, z pozycji tutaj strony. Działa to bardzo przyzwoicie.
Witam Was serdecznie, mam na imię Mateusz i dziś zajmiemy się prawdziwym hitem rynku smartfonowego.
Dokładnie, moja recenzja B I M. Zapraszam serdecznie do, do, do oglądania.
Szczególnie chwali się tutaj dwie
Wszystko ładnie, bardzo ładnie e, chodzi.
jak dla Samsunga, szczególnie chwali się tutaj.
No i to było na wszystko. Z minusów, które zauważyłem, jeżeli chodzi o telefon. Z minusów i plusów. Z minusów w, w pomieszczeniu, w domu, w mieszkaniu nie łapie fixa, jeżeli chodzi o G P S. Nawet na powietrzu robi to bardzo, bardzo tutaj z wielkim trudem. Jeżeli chodzi o, o właśnie mieszkanie, to jest wręcz niemożliwe, więc tutaj mimo, że naciśniemy, mamy, mimo, że mamy tutaj włączony A G P S, to nie działa, to nie działa niestety. Ale na plus tutaj jest bateria prawie dwa tysiące miliamperogodzin, spokojnie wytrzymuje dwa dni takiego dość em, intensywnego używania. No i to by było w sumie na tyle. Zapraszam do komentowania tego filmu, do subskrybowania i do następnego odcinka.
do pojedynku właśnie Huawei Honor z Samsung, z, przepraszam, z H T C One V. Zapraszam, do zobaczenia, na razie, hej.